Dzisiaj jesteśmy w Sintrze i odwiedzamy słynną Regaleirę. Ale oprócz samego miejsca chcemy odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Czy da się przejść całą Regaleirę z dziećmi? Jak wygląda studnia oczyszczenia i tajemnicze tunele, o których wszyscy mówią? Zaraz to sprawdzimy.
W kierunku świata nasze drogi, W kierunku świata nasze drogi.
Dziś, kochani, postanowiliśmy znowu jechać do Sintry, żeby zobaczyć miejsca, których jeszcze nie zobaczyliśmy. Pogoda akurat wydaje mi się idealna, bo lekkie zachmurzenie ze słoneczkiem wychodzącym. Jeszcze trzeba bramę otworzyć. Patrzcie, jakie tu są ciekawe ronda. Na każdym rondzie coś, coś można ciekawego zobaczyć. Tutaj mamy taką łódź. Po prostu. Kochani, mamy taką przygodę, że utknęliśmy. Utknęliśmy na drodze. E, tutaj pomiędzy różnymi budyneczkami. Bo <clears throat> już wam tłumaczę. Po lewej jest parking i, i niestety na środku drogi stoi karetka, bo tutaj z okolicznego domu kogoś zabierają i, i poprosili, no cierpliwość, no oczywiście nie, nie, tak nam się nie spieszy, żebyśmy krzyczeli tutaj na pogotowie. Po prostu no utknęliśmy i e, no musimy poczekać. Dzisiaj Kacperek chyba pierwszy raz.
Nie no, był w Bieszczadach u mnie na plecach.
A, był w Bieszczadach, ale w tym plecaku pierwszy raz.
No.
Tak, dzisiaj idzie pierwszy raz y, ze mną w tym plecaku. Tak, Kacperku? Popatrz tu. Kacpi. Cześć tu. Cześć. Idziemy. Tata trening sobie zrobi trochę. Dawid zazdrosny, że na nogach idzie. Wytłumaczyliśmy mu, że jak on był mały, to w ten chodził. Tata go nosił.
Ładaj.
Co to jest? To jest, to nie, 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 nie robi tak kuju kuju, wiesz?
Nie!
To aloes.
To jest aloes. Ono ma kuju kuju, ale nie takie mocne. No, możesz zobaczyć sobie leciutko paluszkiem. Nie bój się.
Padłam.
Widzisz? Lekko robi kuju kuju, ale nie tak mocno.
A te?
To też. No dobra, chodź, idziemy. Wiecie, że jeszcze nie mieliśmy ani jednego dnia, w którym żeśmy nic nie robili? W którym żeśmy spok- byśmy spokojnie siedzieli? W domu zostali? Pff. Masz siłę biegać, widzę. Dobrze, bo jeszcze nas trochę czeka tam drogi.
Tak. To, to, to.
Nie będę pytał, nie będę dociekał. Pan zamknięte oczy miał, głaskał sobie mech. Może coś w tym jest.
To dziwna głowa.
Tereny wokół zamku. No. A, entrada jest napisane. <laughs> Okej. Już tutaj namawiają nas oczywiście na tuk-tuka, żeby sobie wrócić, a dopiero co przyjechaliśmy, więc na razie to w jednym kierunku się kierujemy do zamku, żeby go zwiedzać. Tu wam tak o pokażę, bo się coraz lepiej wynurza. I żeby to było Quinta da Regaleira. Tak chyba się przynajmniej pisze. Jak się to wymawia, nie wiem. Uwaga, samochody. Idziemy dalej do wejścia. Powiem wam, że stanęliśmy też w dużej kolejce. Tam jest kolejka do wejścia, a bilety można kupić sobie tam po prawej. Więc Gosia poszła kupić bilety, a my stoimy dalej w kolejce, żeby już zająć ją i zobaczymy. Udało nam się, kochani, na szczęście Gosia nasza ogarnęła szybciutko przez aplikację, przez internet, tak?
Online kupowanie biletów.
Ile kosztowały, tak jak tam?
dwanaście euro za dorosłego, dzieci do piątego roku życia gratis.
Okej.
No i stojąc w kolejce do kasy takiej standardowej, bardzo dużo ludzi w trakcie stania kupowało bilety online i po prostu wychodziło.
Okej. A przy okazji to już sobie możemy zacząć oglądać tu. Jeszcze chciałem wam przypomnieć, że Sintra jako całość, tak jak w poprzednim miesiącu robiliśmy tam Evora, jest wpisana na listę UNESCO, bo cała Sintra, prawda? Jest wpisana, no. Idziemy sobie pozwiedzać. Są drogowskazy. Chyba najbardziej to do tej fontanny, nie? Do, nie. Do groty.
Fontaine, Grot.
Powiedz, co ty zbierasz tutaj?
Dołędzie.
Żołędzie, ale już starczy ich chyba. Masz dużo, prawda?
Te, te mam tu.
Je, dużo masz? To idź, idziemy do góry zobaczyć, co tu za czy kawałek zamku. No, leć do góry.
Jest.
Ale... <laughs> Wycieczka godzinna przerodzi się na przykład w trzy godziny, ponieważ Dawid stwierdzi, że on pozbiera wszystkie żołędzie, które są na drodze.
Taki duży.
Póki mu się nie będzie z kieszeni wysypywać, tak? A jak spodnie ci spadną?
Idziemy do domu.
Zobaczcie, jakie ścieżki tutaj. O. No, o. Gdzie my wyszliśmy? Chodź, zobaczymy.
To nie tam.
Tu jest.
Kita. Idziemy do Tata, idziemy do widzieć.
Z tej wieżyczki bardzo ładne widoki mamy.
O, tam są ludzie.
To widać już ocean nawet na horyzoncie. Tutaj jesteś w wieżyczce. Jest bardzo, bardzo ładnie bym powiedział, to jest w tym zamku. Też drzewa bardzo ładne. Słoneczko nam dopisuje. Takie niemocno palące. Kolejna wieża, ale tam jest tak dużo ludzi. No dobra, wbijemy Kacper tam chyba, co? To jest też bardzo... Tam też pójdziemy, tak, kochani, tak. Idziemy, Kacperku, takim naprawdę wąskim. Uwaga, Kacperku, na główkę. Uważaj na główkę, misiu. O. Jest okej? Dobra. Udało nam się. Za nami idzie ktoś? Okej. Tutaj. Opa. Opa.
Imagine what this looked like. Right? Hundreds of years ago.
All right, Jeremy, we can't complain. He's got a baby on his back.
Yeah. Feel the burn.
<laughs> Ładnie.
There you go. Now there's room.
Tam jaki jest. Zobaczcie, kochani.
Dawid, poczekaj.
Dobra, idziemy. Zamek jest fajny, ładny tutaj ten teren.
Uwaga, schodek.
Chodź tu. Co tam? Wszedłeś tu ze mną? Cześć! A tu jest, zobacz Dawid, tam jest jakiś, tam był jakiś tunel. Jest zakaz, nie można wchodzić.
Co tutaj stało?
Stoliczek.
Jego?
No może tutaj sobie siedzieli, na przykład sobie pili kawę.
Stało?
Na pewno. Na pewno kawę. Yy, najlepiej jeszcze z małą ilością kofeiny, bez cukru, żeby było zdrowiej. Tak robili. Zdrowo żyli.
Warto z tobą żołędzie.
<laughs>
Gdzie mam
Mamy tutaj, kochani, sekwoje.
Ja bałwanek! Gdzie bałwan?
Uj, w górę, w górę, w górę, w górę, tam daleko.
Nie!
Kochani, doszliśmy do już prawie do wejścia do studni do inicjacji, bo tak się nazywa, studnia inicjacji, ale tam też jest kolejka, więc będziemy musieli stanąć. Nie wiem, jak te moje dwa niecierpliwe maluchy to wytrzymają, ale damy jakoś radę. Opa. Opa. Zobaczcie, jakie na sam dół. Na sam dół, tak. Fajna, nie?
No.
Podoba ci się taki z pierwszego rzutu?
No, spoko.
Zobaczcie. Studnia. Bardzo ładnie. Jest coraz, coraz ciemniej. To może tak to zrobimy. No, coraz ciemniej. Ekstra. Zejście do studni skończyło się takim tunelem. Znaczy nie skończyło, to wejście było. Widzę kamienie. Uwaga, coraz niżej. Trzeba, Kacperku, na główki uważać. Tata będzie szedł z lekkim przykucem. Nie, już dobrze. Ale zobaczcie, jakie tunele musieli drążyć.
Idziemy do A ja nie
Poczekaj.
Kacper. Jezu, musimy się naprawdę schylać, Kacperku.
Tam nie można, mama.
Uważaj, Kacperku. Uważaj. Okej.
Patrz, tam jest...
Już na kamerze już prawie nic nie widać. Zobaczymy, co tam jest, Kacper. O!
Jeden.
To jest kolejna studnia.
Mama.
Dotarliśmy do wodospadu.
No. Widzicie? Gosia, lubisz takie groty?
Lubię.
No.
Ja lubię tak chodzić.
Super. No właśnie.
Ja umiem tak.
Lubię być pod ziemią.
Ja, ja nie chcę.
<laughs> Ale fajne. Tutaj są te połączenia.
No.
Ty, ty, ty. Ekstra. Powiem wam, że jest tu tak dużo ścieżek, że już nie do końca wiemy, gdzie chodzimy. Chociaż ściągnąłem sobie mapę, bo można sobie ściągnąć mapę.
Mama.
Mama już poszła tam.
Tylko tam.
No zobacz, gdzie jest mama. No to idź szybko za mamą.
Tutaj.
Mama do kolejnych grot wchodzi.
Jest ciemno. Ale są schody i nie ma zakaz wejścia.
Uuu.
<laughs> Już wychodzimy z tego.
Uuu.
O, hopa. Pięknie. I udało się wyjść. Gdzie do góry? Znowu można po coś wejść. Chodź, Kacper, jak już tu jesteśmy, to już tu wejdziemy.
Jo.
Oj, oj, oj.
Jo, jo.
<laughs> O ja, o, to jest romantyczna ławeczka. Na skale sobie tak. Ja się nie zatrzymuję, bo to tylko gorzej. Dawaj, Kacper, oj, oj, oj.
Jo, jo, jo.
Ale to Dawid podnieść.
Nie wiem, gdzie my idziemy.
Patrz, Dawid, jaki duży kamień.
I chciałam takiego mieć.
Chciałbyś mieć?
Tak.
O, podoba mu się kamień.
Jak zawsze.
Było.
No.
Kacperek robi tatusiowi miziu miziu, tak? Bo tatuś się zmęczył, tak? Dziękuję, kochanie. Idziemy sobie wzdłuż murów, a tam widzę już kolejne schodki jakieś do góry. Więc ja nie wiem, dokąd wchodzimy, ale jest ciekawie.
Zamknięta brama.
A, zamknięta brama. Jak mi wcale nie żal, że nie muszę dalej iść po schodach. <laughs>
Ale są schodki, tylko że w dół.
A.
Już do ścieżki.
A już do ścieżki idziemy.
No czekaj, ja zejdę.
O, doszliśmy do końca jakiegoś. No to wracamy. Chyba jesteśmy najwyżej już. No i fajnie. Ogólnie bym wam powiedział tak, kochani widzowie, że wózek spoko, tymi głównymi ścieżkami da radę, chodzą tu osoby z wózkami, nie ma problemu, ale właśnie czy jak do studni chodzili, czy gdzieś po jakichś murach, czy tak dalej, po tych wieżyczkach, no to wózek trzeba zostawić.
Tak.
No. Męcząco?
Ale no trochę tak. Jakbym jakiś szczyt zdobywała. No w sumie trochę to jest jakaś górka.
Nie.
Ale Dawid całą trasę sam idzie. Odpoczywa na ławeczkach.
Idziecie, idziecie mostem. Zobacz, tu jest most. Na dole widać drogę, która przechodzi tędy. Widzisz, Dawid? To jest most, tylko się nie wychylaj, bo spadniesz i będzie ała.
No idziemy mostem dalej.
Pomalutku.
Ja mnie muda.
No, nie można, bardzo dobrze, nie można. Mówiłem, że idziemy główną drogą, no to nie idziemy główną drogą, bo my nie lubimy chodzić głównymi drogami, dlatego pójdziemy sobie skrótami, żebyśmy byli nie szybciej na dole, ale żebyśmy mieli fajniejsze ścieżki do patrzenia w koło. No, czyli jedziemy sobie takimi małymi, gdzie są śliskie kamienie, śliska nawierzchnia, bo tutaj była rosa, więc y, dlaczego by nie? No. Musisz wszystko dotykać? Tak. Opa! Pięknie, myszko. Opa. Ale ty jesteś już podróżnik? Tak.
Poczekaj, Dawid, na nas.
Tu już byliśmy, kochani, ale z tamtej strony byliśmy, z strony tej groty. Więc widzieliśmy już ten wodospadzik. I tutaj ta woda trochę stojąca, trochę zielona.
Yes,
Uwaga. Patrz, tu jest, tu jest tutaj ta studnia. Hello. <laughs>
hello.
No, udało nam się wrócić do wyjścia, gdzie się wychodzi z tych y, jaskiń, y, do których się wchodzi tą studnią inicjacji. Więc tak naprawdę przeszliśmy górę już chyba całą. Jest naprawdę dużo fajnych ścieżek, które no ja się czułem jak w górach troszeczkę i naprawdę mi się podobało. Tam jest kolejna wieża przed nami, gdzie kolejny tłum ludzi się na nią pcha, gdzie znowu trzeba będzie się przeciskać. Powiem szczerze, że pójdę. <laughs> Kolejną taką strażnicę, gdzie do dołu można. Przepraszam. Poczekaj. Tu można zejść na dół znowu. Poczekaj, Dawid, na tatę. Chodź, cofniemy się, bo pani musi przejść. Chodź, daj rączkę. Opa. Jest niestety tak, że w jedną stronę się zmieścimy, a w drugą nie. Więc Zobaczymy zaraz tam.
Mm.
Okej, idź. No idź.
Ja, dopłacimy.
Opa.
Tam na górę.
Tak, idź. Tak. Dobra.
Kuku.
Chodź, zobaczymy tu, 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 tu. Tu.
Tu, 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 tu.
Ale tu jest tak wysoko, że na górze tam, widzisz?
O, tak.
To jest zamek Maurów.
Mami.
No. Tam jeszcze nie byliśmy, ale chyba innego dnia przyjedziemy, prawda, Dawidku?
Tak.
Bo już dużo chodzimy dzisiaj, tak?
Mhm.
Chodź, zobaczymy, gdzie jest mama. Nie. No, dzieci mają zabawę. W wieży, to jest, kochani, w ogóle tu, gdzie byliśmy na górze przed chwilą. Wieża de Regale, ten, Regaleira. Więc... Opa. Cześć. <laughs> Byłaś na górze już? No. No i tutaj znowu się pakujemy pod Torre de Regaleira, tutaj tej wieży. Nauczyłem się nazwy, to teraz będę szpanował i co filmik wam mówił, bo sobie <laughs> zapamiętałem. Ja no, robimy chwilę psaku, bo już do Kacpra do, z powrotem i chyba zmierzamy w stronę wyjścia. Naprawdę warto, ale przyszykujcie się, że na spokojne chodzenie to tak przynajmniej minimum pół dnia ja bym zarezerwował sobie. A przed chwilą panią na górze na wieży z Dawidem spotkaliśmy z Polski, która mówiła, że i tak już lata ten cały dzień i, i nie zdążyła innego na przykład zamku tego Maurów zacząć, była wczoraj w zamku Maurów, więc my też sobie zostawimy ten zamek Maurów na inny fajny dzień. A teraz lecimy na dół. Mam tutaj się przebić. Uwaga. O. Py, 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 pym. U. Tu jeszcze jakieś były dawne pewnie przejścia, ale my tam nie przejdziemy, bo jest zamknięte.
To zejdziemy tylko na dół, dobra? Bo ja nie mam jak teraz się, się zatrzymywać.
Tu do kolejnej wieży jakieś, ale już my w dół idziemy. O.
Ej, popatrz na mnie.
Tak. O, tu mamy jeszcze kolejne wodę spadającą. No i naprawdę powiem wam, że ładnie.
Woda.
Ciekawe. Zobaczymy do środka.
Taka mała kapliczka. O, jakie echo.
No na tamte czasy wystarczająco.
Echo.
Ładne witraże.
Dobra, chodźmy do zamku. Tutaj takie. Trzeba przejść chyba tym pałacem jeszcze, żeby wyjść. Idziemy przejść do zamku. No. Chodź no. Apa.
Nie muda mam.
Czyli hunt room, co? Pokój łowiecki?
Dining room.
Hunt room. A dining room, czyli pokój tutaj ten jadalny.
Dining. No.
Z taką podłoga jaka jest ładna tutaj. Living room. Tu jest taki... O. Bo tu już spokojnie nie ma tyle ludzi. Mhm. Gdzie sufity ozdobione. Zobacz, Kacperku, Dzidzi siedzi. Dzidzi tu, na górze. Na górze tam. Dzidzi. Widzisz? A tutaj mamy królów, jakieś i królowe. Księżniczki, nie wiem kto jeszcze. Nie znam historii tych władców. Ale o. Zobacz. Tron.
No, to pięknie.
No i taki widok został nam już do ulicy. Tu jest wyjście. Więc ładnie. No i tam na tle zamek Maurów. A na dole zwabiacze na tuktuki. No i jak ci się, Gosia, podobało?
Fajnie, ładna.
Wycieczka. Polecabyś? Warta swojej ceny?
Tak, ładne miejsce. Tak.
No, no to dobrze.
Tylko faktycznie trzeba sobie zaplanować no, sporo czasu.
No.
To nie jest na godzinkę wejście czy coś.
No, idziemy, chodź. Ja wam powiem szczerze, że myślałem, że tutaj mniej będzie chodzenia, a jest naprawdę dużo chodzenia. I dobrze, że ten plecak wzięliśmy, bo, bo łatwiej na pewno niż z wózkiem by było się przemieszczać i potem z Kacprem na rękach. Jeszcze tutaj taki jeden look. Opsa sobie. Tutaj jeszcze. Apa. I tutaj mamy przód tego zameczku. No to ładnie. No oprócz jeszcze biletu wstępu musimy doliczyć bilet też y, parkingu. Pierwsza godzina siedem pięćdziesiąt, potem każda następna dwa pięćdziesiąt. U nas wyjdzie około dwanaście pięćdziesiąt za całość. No, liczyliśmy się też z takim kosztem, więc tylko tak informacyjnie mówię. O!
No i tak oto kolejny dzień nam się y, wycieczkowo kończy, no bo raczej już dzisiaj nic nie będziemy planować. Jedziemy coś zjeść i do domciu sobie odpocząć. I tyle.